Dzień dobry Państwu. Mówi do Państwa Teresa Garland, prezydent elektorski Rzeczypospolitej Polskiej, Tymczasowa Rada Stanu Narodu Polskiego, Społeczny Komitet Konstytucyjny. Celem komitetu jest aktywne działanie na rzecz respektowania i egzekwowania naturalnych praw człowieka, konstytucji i demokracji w Polsce. Szanowni Państwo, czołem żołnierze! Dzisiaj mamy szesnastego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i wzywam żołnierzy do wzięcia odpowiedzialności za wojskowy sprzęt. Żołnierze, w waszych szeregach nastąpiła zdrada. Zdrada narodu polskiego i państwa polskiego. Anonimowe czynniki w imieniu narodu polskiego i państwa polskiego podpisały tajną umowę polsko-ukraińską, na mocy której Wojsko Polskie pozbyło się sprzętu do obrony granic Rzeczypospolitej Polskiej, przekazując go za darmo Ukraińcom. Oczyszczenie terenów Polski z naszego sprzętu obronnego w tak haniebny i podstępny sposób, kiedy wiadomo było, że to i tak nie pomoże Ukraińcom w pokonaniu Rosji, może oznaczać tylko obłędną nienawiść do Polaków, tych osób, które tę umowę podpisały, a potem ją realizowały. Ktoś tu działa przeciwko narodowi polskiemu i przeciwko narodowi ukraińskiemu. Aktualnie osoby te dążą do wydania Ukrainie resztek naszego sprzętu obronnego, bez którego nie będziemy mieli żadnych szans do obrony, jeśli napadną nas Niemcy, co jest tylko kwestią czasu i co niechybnie nastąpi maksymalnie do dwóch, trzech lat. Dlatego wzywam wszystkich rdzennych żołnierzy polskich, patriotów, do zweryfikowania swoich dowódców. Wzywam Was do wzięcia odpowiedzialności za obronę naszych granic i tylko naszych granic.
Wzywam Was do wzięcia bezpośrednio odpowiedzialności za polski sprzęt wojskowy. Jest to majątek narodu polskiego, skarb państwa polskiego, który to skarb naród polski ciężko wypracował, a który nasi wrogowie, wrogowie Polaków chcą wysłać z Polski na Ukrainę. Piszcie do tego, kto jest odpowiedzialny za nadzór nad mieniem państwowym, nad mieniem Skarbu Państwa, a więc i nad mieniem wojskowym. Jest nim Prokuratoria Generalna. Piszcie do Prokuratorii Generalnej, której przewodniczy pan Zbigniew Ziobro, żądając aresztowania dowódców jednostek wojskowych za wydanie uzbrojenia będącego własnością Skarbu Państwa Polskiego, którzy są winni osłabienia potencjału obronnego tychże jednostek, a więc i też osłabienia obronnego państwa polskiego. Żądajcie przeprowadzenia śledztwa, czy ci dowódcy, którzy wydali sprzęt Ukraińcom, działali na rozkaz pisemny ministra obrony narodowej. Przypominam, że działanie na obniżenie potencjału obronnego jednostek wojskowych jest zagrożone karą więzienia od roku do dziesięciu lat, zgodnie z artykułem sto czterdzieści Kodeksu Karnego. Rzekomo rządzący Polską, ale nie wiadomo kto, bo podpisy są nieczytelne, podpisali tajną umowę z Ukrainą w dniu drugiego grudnia dwa tysiące szesnastego roku, na mocy której mamy utrzymywać Ukraińców w Polsce i dawać im prawie wszystko, co posiadamy, na dodatek za darmo. Więc to jest zdrada. Ta umowa musi być natychmiast skasowana, bo po pierwsze jest ona nieuczciwa, po drugie została zatajona, co jest sprzeczne z zasadami demokratycznego państwa prawa, po trzecie jest ona niezgodna z prawem naturalnym i po czwarte jest niezgodna z prawem narodów do samostanowienia, w tym przypadku z prawem narodu polskiego do samostanowienia.
To wam, żołnierze, pozostawiam tę kwestię do rozwiązania, bo to jest wasze zadanie. Chyba że chcecie bezsensownie ginąć na froncie wschodnim zgodnie z tak zwanym prawem. Za nie swoje państwo, za nie swój naród, a wręcz za naród Polakom wrogi, który wymordował ponad dziesiątki tysięcy Polaków podczas rzezi wołyńskiej, za którą Ukraińcy do tej pory Polaków nie przeprosili. Rządzący Polską podpisali też kolejną tajną umowę z Wielką Brytanią, na mocy której podobno Polska ma stać się centrum produkującym sprzęt wojenny dla dalszej ekspansji światowej finansjery na wschód. Oczywiście ekspansji dokonanej rękoma, krwią i cierpieniem narodu polskiego i okupionej śmiercią żołnierzy polskich, użytych jako mięso armatnie w wojnach prowadzonych przez bankierów. W międzyczasie za pomocą zbrodniczych ustaw tak zwany polski rząd zlikwidował w Polsce setki tysięcy miejsc pracy. Zlikwidowali setki tysięcy działalności gospodarczych przedsiębiorców, między innymi po to, żeby głodny Polak był zmuszony pójść do wojska, żeby przeżyć, skąd następnie zostanie wysłany na front, by ginąć za nie swoje państwo, za nie swój naród, za nie swoje interesy. Taką udrękę i taki los szykują dla Polaków najwyżsi rangą politycy, urzędnicy państwa polskiego, w tym zdradzieccy generałowie, ludzie bezwzględni i okrutni, ludzie bez kręgosłupa moralnego, bez charyzmy, bez poczucia patriotyzmu. Jak wynikałoby z dochodzących strzępów informacji zatajonej przed Polakami pomiędzy Polską a Wielką Brytanią umowy, A więc, jak wynikałoby z planów międzynarodowej finansjery dla państwa polskiego, polska gospodarka ma być nastawiona na produkcję wojenną. Znaczy to, że nie będziemy produkować dóbr gospodarczych zaspokajających potrzeby ludzi. I Polacy staną się najbiedniejszym narodem świata, na dodatek narodem zniewolonym. Dlatego, że tę całą produkcję będą finansować bankierom Polacy, skazani na wieczne, niewolnicze płacenie odsetek od udzielonych na tę produkcję pożyczek. Czy takiej przyszłości chcemy? Uważam, że taki scenariusz nie może być dla Polaków do zaakceptowania. Polacy, tak jak i inne narody państw cywilizowanych, mają prawo do rozwoju gospodarczego, do zaspokojenia swoich potrzeb życiowych i do życia na godnym poziomie. Polacy muszą mieć prawo do realizowania na swoim terenie wolności gospodarczej, bez żadnych sztucznych barier w postaci obowiązkowego zusowskiego haraczu czy innych barier biurokratyczno-prawnych, na których straży stoją sądy, skutecznie blokując Polakom w Polsce prowadzenie działalności gospodarczej, uniemożliwiając tym samym realizację podstawowego prawa człowieka przynależnego każdemu Polakowi, czyli negując Polakom prawo do życia. Od dziesięcioleci takie działania blokują Polakom wyjście z biedy. W ciągu ostatnich trzydziestu lat naród polski był szczególnie okrutnie traktowany przez rządzące Polską sądy i postokrągłostołowe rządy. W świetle tak zwanego prawa byliśmy i jesteśmy cały czas oszukiwani, ograbiani, gnębieni, nękani, niszczeni i wyganiani za chlebem na emigrację. Polacy dość już wycierpieli. Dlatego trzeba powiedzieć dość mordowania i niszczenia Polaków. Czas też powiedzieć stop wojnie. Nadszedł czas, by przywrócić narodowi polskiemu godność i podstawowe prawo człowieka, to jest prawo do życia.
Łączę pozdrowienia z wyrazami szacunku. Czołem żołnierze, mówiła do Was Teresa Garland, prezydent elektorski Rzeczypospolitej Polskiej, cień prezydenta nielegalnego Andrzeja Dudy, będąca w opozycji do Andrzeja Dudy, który swoimi działaniami wielokrotnie udowodnił, że nie działa w interesie ani dla dobra narodu polskiego, ani państwa polskiego. Żołnierze, zastanówcie się, czy nadal chcecie mieć takiego jak Duda zwierzchnika. Zastanówcie się nad tym i podejmijcie konkretne działania. Jednocześnie informuję Was wszystkich, że na stronie internetowej w w w kropka tymczasowa rada stanu kropka wordpress kropka com, tam w artykule pod tytułem Wezwanie żołnierzy do wzięcia odpowiedzialności za wojskowy sprzęt znajdziecie linki do umowy polsko-ukraińskiej. Będziecie sami mogli się z nią zapoznać. Następnie do, znajdziecie linka do dokumentu Biura Analiz Sejmowych poświadczającego władztwo Prokuratorii Generalnej nad Skarbem Państwa Polskiego. Tutaj musi się wykazać Zbigniew Ziobro. Zobaczymy, po której stronie i on stoi. Zobaczymy, czy którykolwiek z aktualnych włodarzy Polski okaże się, powiem po prostu brzydko, facetem z jajami. Zobaczymy, czy który z nich po prostu sięgnie po tę godność prowadzenia narodu polskiego ku zwycięstwu, ku zwycięstwu, ma, ku zwycięstwu, ale jakiemu zwycięstwu? Takiemu zwycięstwu, że Polska stanie się państwem suwerennym, niepodległym, gospodarzem w Polsce będzie Polak oraz państwem, które będzie rządzone za pomocą prawa naturalnego, państwem, które będzie respektowało godność każdego obywatela polskiego oraz państwem, które będzie neutralne na arenie międzynarodowej. Dziękuję Państwu wszystkim za uwagę, a szczególnie żołnierzom, i bardzo liczę na aktywne działanie. Ostateczny czas zadziałania właśnie nadszedł. Tu każdy musi opowiedzieć się i pokazać, co jest wart. Dziękuję.